Panie trenerze, witamy bardzo serdecznie w Pasy T V. Dzień po końcu rozgrywek. Satysfakcja, niedosyt. Co pan czuje?
No tak, przede wszystkim duże zmęczenie po tym finale, po tych playoffach. Wiadomo, jakiś niedosyt został. Zawsze chcemy wygrywać, chcieliśmy zdobyć mistrzostwo, także takie załamanie albo po prostu ten niedosyt, jak som powiedział, jest. Wiadomo, je trzeba na spokojnie przeanalizować ten finał, mecze, szczegółowo pooglądać, ocenić grę zawodników w piątkach indywidualnie a zamknąć ten sezon. A zobaczymy za tydzień, za czternaście dni, jak na to będziemy patrzyli, jeżeli to był sukces albo po prostu porażka.
Panie trenerze, spotykamy się po pana wizycie w klubie, spotkaniu z władzami klubu. Jak zarząd przyjął ten wynik, srebrny medal? Rozczarowanie czy zadowoleni?
Nie jestem w klubie, ale z władzami nie gadaliśmy, nie gadaliśmy na ten temat na dzień dzisiejszy. Także nie umiem odpowiedzieć. Wiadomo, że profesor zawsze chce wygrywać, także na pewno stuprocentowe, stuprocentowe zadowolenie z tego sezonu nie będzie, bo tu kropkę nad i sme nie zrealizowali.
Panie trenerze, ale też powiedzmy szczerze, bardzo wielu powątpiewało, czy Cracovia w ogóle jest w stanie w tym składzie bez obrony awansować do czwórki, a jednak w pięknym stylu uporaliście się z Unią Oświęcim.
Wiem, to jest druga, druga sprawa, druga rzecz, że w przebiegu całego meczu, dużo sezonu, dużo zamieszania było na początku. Kostuch przyjechał, odjechał, Daniel Laszkiewicz ze względu dopingu nie mógł grać, także się nam to rozkleilo, zawodnicy nowi, co przyjechali, długo, długo czasu trwało, než se wkomponowali w ten skład. Były pewne problemy, były i kontuzje. W podstacie można powiedzieć, że my sme, my sme w tym grudniu pozyskali Kowalówkę.
obrońcę, a pokazało się, że jeżeli by tego zawodnika zabrakło, to po prostu nie jsme w stanie skleić ani trzech obron, dlatego że Wilczek nie mógł grać, później te ostatnie dwa mecze Witowski, tak samo Imonen kontuzjowany. No sporo, sporo tych kłopotów było, ale muszę ocenić przede wszystkim to, że ten zespół w kluczowych meczach, gdy myśmy potrzebowali zdobyć punkty, abyśmy si zapewnili czwórkę, że zagrał na sto procent, pokazał charakter, ta drużyna pokazała, że potrafi grać, a tak samo pierwsza runda playoff z Oświęcimiem, przede wszystkim powrót Kostucha bardzo pozytywnie, pozytywnie wpłynął na drużynę, w jakim stylu ta drużyna wygrała z Oświęcimiem cztery zero, gdy jest przeciwnik, to on przed playoffami mówił, że oni wygrają cztery zero, było po prostu fantastyczne. Ale mówię, te problemy, problemy zdrowotne i później, że nie wszyscy zawodnicy mieli szczyt formy w playoffach, to no w tym finału to, to zabrakło do tego, aby myśmy pokonali Sanok.
Panie trenerze, co dalej z Dawidem Kostuchem? Faktycznie potwierdza się, iż kończy karierę, koniec, już nie będzie grał w Krakowie, czy jeszcze próbujecie go przekonać?
Zobaczymy tam, na pewno będą jakieś rozmowy. Dawid ma jakoś, wie co chce, do czego zmierza, także ja uważam, że to w następnym tygodniu będzie czas na rozwiązanie, co będzie dalej.
Bo to jednak wartość dodana była ewidentna, no widzieliśmy, co on momentami robił, prawda?
Tak, pokazał indywidualnie, po prostu był w stanie przygotować bramki kolegom, potrafi strzelić bramkę, potrafi wymyśleć sytuację, także ja myślę, że wiadomo, nie tylko on, ale z jego powrotem i ten zespół poszedł dwadzieścia, cały zespół poszedł dwadzieścia procent do góry.
Panie trenerze, patrząc na skład i też wynik Sanoka, no trzeba obiektywnie przyznać, że my musimy się wzmocnić. I teraz pytanie, bo rozmawiałem kiedyś z prezesem Szarańcem i on powiedział, że pan już przygotowuje listę. Możemy zdradzić, w jakim kierunku będzie pan zmierzał. Na pewno obrona, ale to będą ludzie zza oceanu, Czesi, Polacy. Jak pan to widzi, panie trenerze?
Ja bych nechtěl, aby se mi powtórzyła, powtórzył ten sezon, co teraz skończył, że jedna trzecia zespołu, ja cały czas to powtarzam, ale dla mnie jako trenera jest to fundament, że zawodnicy przychodzą w lato, muszą latem trenować. Tak samo w sierpniu, jak pod koniec lipca przychodzimy na lód, muszą trenować, muszą być w klubie. Chcę doprowadzić do tego, że ten zespół będzie dziewięćdziesiąt procent dziewięćdziesiąt procent by miał być po prostu już przed tym ciężkim okresem przygotowawczym na początku piątego miesiąca, a pojedyncze, jeżeli jeszcze ktoś by dochodził w sierpniu, byłoby tak idealnie. Zobaczymy, to jest plan. Mówię, sme ani nie dwadzieścia cztery godzin po zakończeniu sezonu, na pewno będzie spotkanie w klubie, a szczegółowo uzgodnimy plan, jak to załatwić, aby po prostu te błędy, co sme, bo błędy, że sme czekali na zawodników, aż przyjedą z Kanady w sierpniu. To nie jest droga, to nie jest droga, uważam, do tego, aby, że to gwarantuje sukces.
Panie trenerze, zatem na tej pana liście życzeń ilu jest zawodników? Ilu pana zdaniem teraz powinno wzmocnić Cracovii? Bo zakładam, że z kilkoma zawodnikami Pasy się pożegnają po tym sezonie.
Znowu to jest kwestia polski rynek hokejowy, te wąski, te dziesięć piętnaście zawodników, o które te kluby toczą wojnę cały czas, sezon co sezon.
Jest sens wchodzić w tę walkę właśnie, czy może po prostu sięgnąć z zagranicy po hokeistów nieznanych tutaj?
Znak zapytania, jeżeli ma sens to wejść w walkę, płacić wysokie kontrakty, albo po prostu iść w kierunku drugim, że nieznami zawodnicy przychodzą. Ja uważam, że to je trzeba skleić. Część tak, część tak.
To na przykład z naszej ligi kogo by pan chciał widzieć? Wozdeckiego?
Wiadomo, że albo nie jest to żadna tajemnica, że Sanok ma najwyższe kontrakty, także na sto procent żadny, żadny hráč albo zawodnik z, z tych pierwszych trzech piątek ze Sanoka nie pojawi się w Krakowie.
A Krajci, Žicha z Oświęcimia?
<laughs> Życha, co ja wiem, wraca do Martyna, na, do słowackiej ekstraklasy. Ja uważam, że jest to dobry zawodnik. Jest to dobry zawodnik, ale też pokazał się z tej drugiej strony bardzo emotywny, bardzo impulsywny, szuka konfliktów na lodzie z kibicami. Po prostu zawodnik dobry, ale coś tam, myślę, że też nie tędy droga. Jest parę nazwisk, jak już pan powiedział, Krajci albo Procházka, albo inni zawodnicy. Ja nie chcę nazwiskami rzucać, to że na pewno by się przydali, a byliby wzmocnienie, dużym wzmocnieniem naszego zespołu.
Takže teraz w podstacie od dzisiejszego dnia się rozpoczyna ten, ten, to kółko takové gadania, dyskusji, uzgadniania kontraktów. Jeszcze w sobotę myślę, że będzie ostatni mecz, wybieram się Jastrzębie Oświęcim. Grają o brązowy medal. Ja uważam, że
To taki pana wyjazd na zakupy tam?
<laughs> obserwacja, obserwacja zawodników. No jest, są to dwa czołowe zespoły, także gdzie mam patrzeć?
A może gdzieś, nie wiem, w Ostrawie i okolicach, już w niższych ligach czeskich nie wyjęłoby się kogoś ciekawego, panie trenerze, do pasów?
No, <laughs> na pewno patrzymy i w tym kierunku, na pewno patrzymy i na zawodniki, co mają polskie, polskie pochodzenie. Na pewno szukamy i po prostu obcokrajowców, a gadamy już, negocjujemy, a możliwe, że ktoś i z byłych zawodników, co tu grali, a bardzo dobrze grali, a odeszli do, odeszli do czeskiej ekstraklasy grać, że może wrócić, nie będę znowu gadać nazwiska, ale to każdy chyba zrozumie, może wrócić, a może wzmocnić nasz zespół, a byłoby to bardzo potrzebne.
Panie trenerze, to powiedzmy jeszcze o tym, jak pan ocenia tych, którzy przyszli, bo chyba Joel Lenius nie sprawdził się, Sucharski też nie był błyszczący. Czy to są ludzie, którzy opuszczą skład Cracovii po tym sezonie?
Yy, Wiadomo, że yy, są zawodnicy, którzy nie spełnili oczekiwania, którzy są zawodnicy, co zagrali swój standard, są zawodnicy, co poszli do góry, ale ta, taka szczegółowa ocena po prostu muszę jeszcze przeanalizować, detalicznie zrealizować taką ocenę, a na pewno będą zmiany, bo dlatego, że oczekiwaliśmy. Przychodził, albo inaczej, przychodził Martynowski Kostuch w tamtym sezonie, a to było, to było jakieś nastawienie, jak, ma, jak, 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 jak mają ci obcokrajowcy wyglądać. Nie zawsze wszystko wyjdzie, nie zawsze wszystko się nam uda zrealizować. Ja myślę, że każdy z tych zawodników chciał grać jak najlepiej, nie tylko teraz nie gadam o obcokrajowcach, ale w ogóle o zespolu, że każdy z nich chciał grać jak najlepiej. Wiadomo, że niektórym wyszło, niektórym nie wyszło, ale nikt tu nie przyszedł dlatego, że nie chce grać za Cracovię, że nie chce wygrywać mecze, że nie chce wygrać playoffy.
Panie trenerze, wiemy, który mecz panu na pewno się nie spodobał, to był ten finał, bo przecież chcieliście wygrać mistrzostwo, ale chciałbym zapytać o te mecze, o te najmilsze chwile w sezonie. Które akcje, gole, mecze pan teraz najmilej wspomina po tym wszystkim?
Najmniej? No bo naj, najbardziej.
Najbardziej. Co się panu utkwiło w pamięci? Jakiś piękny gol, zagranie?
Ja uważam,
Kostuch z Oświęcimiem co nogą przerzucił i tą akcję solo zrobił?
no tak, to była, to była, to była super akcja, ale ja bych se chciał wrócić k dwóm meczom z Tychami. Tutaj u siebie, a tam cztery zero w Tychach, a tu nie pamiętam, jak myśmy grali, ale to byli, to byli fantastyczne mecze jako zespołu. Tam jsme bardzo dobrze, tam, tam po prostu se pokazała ta wartość tej drużyny, że możemy, możemy zagrać bardzo, bardzo, bardzo dobre mecze. Jeżeli możemy ocenić playoffy, tak ja uważam, że Rafał Radziszewski, jak dużo krytyki było na niego w podstawowej części ligi, a we wielu przypadkach ta krytyka była, była po prostu
Nieuzasadniona.
nie uzasadniona, bo parę meczy nie wybronił, łatwe bramki tam wpadali, tak w playoffach ja nie pamiętam za te lata, co tu jestem, że Rafał Radziszewski by tak dobrze bronił. I z Oświęcimiem, i, i z Sanokiem, a tak samo ostatni mecz Iraszka wszedł bardzo dobrze, bardzo, bardzo dobrze tak samo się spisał. Także to jest też taki pozytywny plus.
W tym finale z Sanokiem to czego zabrakło? Jakiejś koncentracji i skuteczności w obronie i też trochę chyba słaba gra w, w przewagach, no bo mieliśmy przewagi, których nie wykorzystywaliśmy. Oni zagrali tak jak my kiedyś z Tychami w finale, czyli im po prostu wszystko wychodziło.
No tak jest, myśmy mieli dużo, no bo mieliśmy przewagi, które jsme newykorzystali. To jest za pierwsze. Problem, no bo problem, problem był, że myśmy chyba, myśmy w tej serii nie prowadzili, zawsze jsme przegrywali. Jeżeli pamiętam, możliwe, że tam w jednym meczu. Goniliśmy wynik, nie? Jak już się lamal mecz, że już jsme weszli na prowadzenie, tak za, za łatwo oni strzelali bramki. Bardzo, bardzo za łatwo. Dlatego ta szczegółowa ocena, kto, co, jak. Przez weekend znowu pooglądam wszystkie te mecze, a mogę na spokojnie rozpatrzyć, popatrzeć, kto zrobił te błędy, jak to było, bo nebyly to ve wielu przypadkach bramki, które by były pod presją, gdy oni by nas rozklepali, to byly po prostu błędy, proste błędy, które jak według mnie w ogóle się nie musieli wydarzyć, ale no trudno, jest to finał, im, tak jak pan powiedział, wszystko wychodziło, krążki się odbijali na jejki, je, po prostu taka euforia, taka fala, że To, co sme im zaproponowali, to oni wykorzystali.
Panie trenerze, ostatnie pytanie zatem, co nas czeka w najbliższych tygodniach? Teraz chwila odpoczynku, potem przygotowanie, jak pan sobie to chce ułożyć, wyobraża?
No tak, my już w podstawie pracujemy od dzisiaj na wzmocnieniach, co się dotyczy klubu, trenerów, prezesów a tak dalej. Także to pracujemy od dzisiaj. No wiadomo, zawodnicy wolno, następny tydzień jest kadra, także ci zawodnicy, co będą wyjeżdżać na kadrę, a będą negocjacje, podpisywania kontraktów albo dziękowanie zawodnikom. No a pod koniec zobaczymy, jeszcze, jeszcze nie mam to detal szczegółowo ten plan, ale myślę, że tam pod koniec albo na początku piątego miesiąca by se mieli rozpocząć przygotowanie to, to, to fizyczne, takie wiemy, że musimy być mocni fizycznie i motorycznie, aby sme konkurowali w następnym sezonie nie tylko Sanokowi, ale myślę, że będzie tak samo Oświęcim po według mnie fatalnej wpadce w tym roku. Tychy, no, Tychy więcej, bo Tychy nie załapali czwórkę. Tak samo se będą chcieli odrobić te dwie drużyny. Jastrzębie pokazuje, że może wywalczyć pierwszy medal historyczny. Także my musimy być naprawdę bardzo dobrze przygotowani, abyśmy na równo albo równe mecze mogli z tymi zespołami grać.
Tego panu trenerowi życzę. Bardzo dziękuję za spotkanie.
Proszę.